Dzień dobry, rozmawiamy dzisiaj z Bartkiem Fragerem Kubackim.
Dobry, jestem fragiem.
Bartek, to prawda, że masz haksy?
Tak, grywam czasami na haksach, które dostałem od mojego szanownego przyjaciela i gracza, współgracza Konrada aka Woźniaka.
Aha, a dlaczego na tym gracie? Czy to sprawia wam przyjemność?
Znaczy nie, ale nasz cel nam rozkazał, nie? Bo pod groźbą wyrzucenia z klanu powiedział, że mamy na tym grać i mamy przerabiać Octinum.
A nie, no to już wiem, dlaczego tak się dzieje. To wiem, dlaczego żaden klan nie chce z nami grać na 1-0.
Tak, ale my zawsze mówimy, że damy Octinum i zawsze dajemy czyste Octinum.
A czy to prawda, że doszedł do was wspaniały gracz Nubzor aka Michał Majewski?
Znaczy tak, to jest przecheater w ogóle, nasz sensei w dziedzinie cheatologii.
King of Cheater.
Podobno dzisiaj nie dał Octinium Cyspara z NDS.
Niestety musiał iść do babci.
Aha, dziękuję, rozumiem, dziękuję za wywiad. To był... Dziękuję, Froger, dziękuję.
Ewidentnie player left.
Przeprowadzaliśmy wywiad z wspaniałymi graczami klanu GLC, co prawda cheaterami, Konradem Woźniakiem, aka Kodi i Bartkiem Kubackim, aka Fro. Dziękujemy za wywiad, także dołączył się do tego pan Luxor, aka Jakub Maluga. Dziękujemy.